Trzy rzeczy, które musisz wiedzieć, zanim zaczniesz inwestować. Pierwszą i najważniejszą rzeczą, którą musisz wiedzieć, jest to, że jest mnóstwo oszustów, którzy będą próbowali cię oszukać i wyłudzić od ciebie pieniądze. Prostym sposobem, aby dowiedzieć się, czy ktoś próbuje cię oszukać, jest to, czy mówi ci, że inwestowanie jest łatwe i szybko zarobisz swoje pierwsze pieniądze. Oczywiście, jeśli tylko przelejesz je na platformę XYZ, a system sam za ciebie zarobi worek pieniędzy. Jeżeli ktoś obiecuje ci takie rzeczy, to chce cię oszukać. Drugą, najważniejszą rzeczą, którą musisz wiedzieć, jest to, że twoja głowa i emocje, a w zasadzie umiejętność panowania nad nimi jest ważniejsza niż strategia. Tak, możesz nauczyć się strategii, ale jeszcze więcej czasu musisz poświęcić na naukę samego siebie. Trzecią rzeczą, którą musisz wiedzieć, jest to, że nie każdy dzień jest dobrym dniem do otwierania transakcji. Trading to maraton, a nie sprint, więc skup się na jakości transakcji, a nie ich ilości. A ostatnią i najważniejszą rzeczą w regularnym zarabianiu na giełdzie jest znalezienie odpowiedniego mentora. Osoby, która przeprowadzi cię przez cały proces krok po kroku. Kliknij w link znajdujący się w biogramie, ponieważ tam znajduje się materiał wideo, w którym tłumaczę, jak regularnie zarabiać na giełdzie.